Mówiono, że ta firma produkuje urządzenia z duszą, ale przecież my nie prezentujemy tutaj żelazek, a więc stare audio też ma duszę. A które, jaką? Zapraszamy na film. Witam wszystkich miłośników starego audio
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz dziękujemy serdecznie za wszystkie subskrypcje.
i oczywiście przypominam o dzwoneczku, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Dziękujemy za zrzutkę oraz za to, że jesteście z nami i oglądacie nasze filmy. Dzisiaj mamy takiego coś wyjątkowego, bo mieliśmy, jakby to powiedzieć, małą awarię, prawda? Była mała awaria, trzeba było tego Sansuia zawieźć do naszego Krzysia, aby nam go przeserwisował, bo nagle odmówił, jakby to powiedzieć, yy, pracy, współpracy z nami, a trzeba przyznać, że słuchamy muzyki na nim yy, codziennie. Więc korzystając z tej okazji, że jest na wierzchu, postanowiliśmy zrobić takie ładne tutaj zestawienie Sansuia i troszeczkę Wam o nich poopowiadać. Ale jednocześnie mamy taką ważną informację, bo odnośnie naszego losowania numer trzy. I o co chodzi? Postanowiliśmy rozlosować coś wyjątkowego. Będzie to niespodzianka tym razem i niespodzianką nie będzie to, że to nie będzie bombox. Tylko będzie na pewno coś innego, coś, co ucieszy yy, duszę każdego miłośnika starego audio. I chcielibyśmy dać trochę więcej czasu na yy, zgłoszenia przede wszystkim, dlatego gdyż no, naprawdę przygotowujemy się trochę do tego. Więc losowanie odbędzie się wtedy, kiedy przekroczymy yy, liczbę pięciu tysięcy subskrybentów, czyli do tego momentu można wysyłać zgłoszenia i chyba ustalimy tutaj yy, tytuł taki jak był.
Audio Azyl losowanie numer trzy w tytule maila.
Tak, losowanie, tak, tak. Losowanie trzy, Audio Azyl losowanie trzy.
Okej.
Tak, i wystarczy kontrolować, ilu subskrybentów mamy. W momencie, jak przekroczymy pięć tysięcy, zgłoszeń już dalej przyjmować nie będziemy i wtedy odbędzie się na pewno losowanie czegoś bardzo, bardzo wyjątkowego. Dlatego zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tym losowaniu, bo to się takie coś też niecodziennie trafia. Będzie to coś, co na pewno będzie każdy chciał chętnie.
Tak, na pewno ucieszy nowego właściciela.
Tak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o, o nasze losowanie. Na pewno o tym będziemy jeszcze wspominać w następnych odcinkach, informować Was.
Abyście tego losowania nie ominęli, bo sam bym wziął w nim udział. <laughs> Nie będę ukrywał. No a dzisiaj tak może słów kilka według naszej tutaj tradycji o, o Sansui, o którym już mówiliśmy wielokrotnie.
Tak, ponieważ firma ta gościła u nas już wielokrotnie w programach, dlatego takie króciutkie tylko przypomnienie. Firma ta powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Japonii. Założycielem, właścicielem firmy był pan Kosaku Kikuchi. Zakład na początku specjalizował się w produkcji transformatorów, cewek czy dławików, natomiast od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku rozpoczął produkcję elektroniki użytkowej, przede wszystkim przedwzmacniaczy, zestawów do montażu wzmacniaczy, a i troszeczkę później już samych wzmacniaczy. I właśnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w ofercie pojawiły się amplitunery lampowe, a od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku zaczęto produkcję już modeli stereofonicznych S M osiemdziesiąt osiem i S M dwadzieścia. Taka krótka, takie krótkie przypomnienie.
I właśnie tutaj mamy Q R X osiem tysięcy jeden, G trzy tysiące i magnetofon S C tysiąc sto G. No, jest to naprawdę bardzo fajny zestaw, bardzo miło mi się na niego tutaj patrzy. No i bardzo chętnie Wam go trochę zaprezentuję. I oczywiście po prezentacji słów kilka jeszcze. A więc przechodzimy do prezentacji.
Tak, czyli marka z duszą, tak było określane firma Sansui, o czym wspominałeś wcześniej.
Tak jest. Tak. Sansui, marka z duszą. Tak.
Czyli zapraszamy.
A teraz proszę, abyście Wy otworzyli swoje dusze na ten piękny sprzęt Sansuia. No bo jest to naprawdę sprzęt z duszą. Tego słuchamy bardzo dużo i często u nas. Gra u nas z kolumnami Bang Olufsena. Nie z kolumnami Sansuia czy Quadrala, ale z Bang Olufsenem. Przepiękny, ciepły dźwięk. Testowaliśmy różne kolumny i z tymi zagrał najpiękniej. Także dla wszystkich, którzy szukają kolumn do swojego amplitunera, no trzeba poświęcić ten czas, ażeby z różnymi kolumnami posłuchać, co mi najładniej dla mojego ucha brzmi. No i oczywiście tutaj będziecie też mogli usłyszeć być może tą różnicę, bo jeden jest podłączony pod jedną kolumnę, drugi pod drugą, że tutaj też dwa różne, co prawda, amplitunery i dwa różne dźwięki. Jeżeli chodzi o stronę techniczną ich i osoby, które są zainteresowane wszystkimi parametrami, to wspomnę może krótko, że my staramy się Wam pokazać to, co było, jakie piękne, stare audio było produkowane. Jest bardzo dużo kanałów, które omawiają z maksymalnymi detalami każdy przycisk, każdy parametr tych urządzeń. Można to sobie znaleźć, dlatego my nie chcemy się tego, tym powielać i my chcemy Was zachęcić do zbierania starego audia, do ratowania mu życia.
A czy to ma sto watów, czy dwadzieścia sześć, czy dwadzieścia trzy kilo, czy osiem kilo, to jest rzecz względna, bo jak mi się coś podoba, to mogę dane techniczne znajdziemy w internecie bez najmniejszego problemu. Ale najpierw, żeby czegoś szukać, danych technicznych, trzeba gdzieś to właśnie zobaczyć. Dlatego my staramy się Wam je pokazywać w różnych konfiguracjach, bo przecież te urządzenia były już osobno też prezentowane. Zachęcamy oczywiście wszystkich zainteresowanych do poprzednich odcinków. No ale w tej konfiguracji jeszcze ich nie było. Q R X jest to amplituner kwadrofoniczny, a seria G, która się właśnie oznaczała takimi dwoma dużymi potencjometrami, tutaj jakby można powiedzieć, bo jeden jest od głośności, drugi jest od radia, od skali. No, czym wyższy model, tym te potencjometry, czy powiedzmy te pokrętła były większe. No, najwyższy był trzydzieści trzy tysiące. No, oczywiście nie był trzydzieści trzy, trzydzieści trzy razy większy od tych, ale no, to jest naprawdę potężny amplituner składający się już wtedy z dwóch elementów. No i te gałki tutaj były też bardzo, bardzo duże. Ale jeżeli chodzi o dźwięk, włączę może nasz magnetofonik tutaj. Tak brzmi osiem tysięcy jeden. Ustawię również tutaj na dwójkę, tak jak tu. Dwa zupełnie różne dźwięki. Oczywiście ktoś może powiedzieć, przecież to nie są kolumny do tego amplitunera. Oczywiście, że nie. Ja nie chcę pokazać tego w ten sposób, że ten gra lepiej, bo faktycznie według na moje ucho to ten gra dużo lepiej z tymi kolumnami. O to właśnie chodzi, że musimy szukać tych kolumn, które do danego amplitunera najbardziej pasują. A w tym przypadku tutaj no, te kwadrale zdecydowanie lepiej grają z tym małym tutaj G trzy tysiące. W obydwu Jest włączony kontur w jednym i drugim. No i tutaj, jeżeli chodzi o bas i tony wysokie, też jest wszystko na, na maksimum. Także tak właśnie grają one na mniej więcej tych samych ustawieniach, chociaż to są zupełnie dwa różne amplitunery. To jest, tak jak już mówiłem, kwadrofoniczny. Mamy tutaj wiele funkcji, które w trakcie prezentacji tego amplitunera w poprzednich odcinkach omawialiśmy trochę szerzej. Tym razem chcemy to trochę bardziej pokazać. Proszę bardzo, wskaźniki. Oczywiście to jest uzależnione od głośności. Czym głośniej gramy, tym oczywiście wskaźniki wychyłowe bardziej reagują. Tutaj na przykład podświetlenie, nie wiem, czy widać to na filmie dobrze, być może nie. Bardzo ważny jest dobór tych żarówek, gdyż żeby to było ładnie równo podświetlone, powinny być oryginalne żarówki, tylko wtedy to naprawdę ładnie świeci. Jeżeli weźmiemy LEDowe, mamy już punktowo oświetlone. Nigdy już to tak ładnie nie chodzi. Trzeba szukać jak najbardziej zbliżonych żarówek do oryginałów, ażeby to ładnie podświetlić. Ten malutki G trzy tysiące, bo to jest naprawdę malutki w porównaniu ze swoimi, że tak powiem, z rodzeństwem, które nosiło numery pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia dwa tysiące i tak dalej. No to on jest naprawdę bardzo budżetowy, bardzo mały, ale no gra naprawdę bardzo ładnie. Ma co prawda tylko dwa wskaźniki od radia, nie ma już tutaj wskaźników wychyłowych, ale również bardzo go lubię. Długi czas y, słuchaliśmy na nim też muzyki. I dla osób, które chcą wkroczyć na drogę, że tak powiem, y, starego audio, bardzo bym ten amplituner polecał, bo jest bardzo, yy, znaczy, no pomijając dźwięk, bo to oczywiście jest dla każdego bardzo indywidualna sprawa, ale jest bardzo, yy, jest dostępny przede wszystkim, jest nie, nie tak bardzo drogi jak te wyższe modele i można się bardzo łatwo z nim zaprzyjaźnić, posłuchać sobie i potem ewentualnie poszerzać swoje zainteresowania na te klasy wyższe. Magnetofon, który przywieźliśmy tutaj dawno temu z Niemiec, yy, chociaż to nie wiem, czy to było ze dwa, dwa, dwa lata temu chyba mi się wydaje. Dwa lata temu udało nam się go w Niemczech nabyć, naprawić. Też jest bardzo fajny. Ma tutaj taką właśnie osłonkę, żeby się na niego nie kurzyło.
Tutaj możemy też oczywiście zamknąć to. I co mi się tu podoba, jest podświetlenie licznika. Niewiele firm robiło takie rzeczy właśnie jak podświetlenie licznika. Większość ten licz-, w większości firm licznik był jakby dodatkiem, który oczywiście był, ale żeby tam było podświetlenie, to raczej już nie bardzo. A w tym zrobiono coś takiego i to mi się, powiem szczerze, bardzo podoba. Jeżeli go zatrzymamy, tutaj o, widać, że wysuwają się takie łapki blokujące wyjęcie kasety. Sprzęt bardzo fajny. Oczywiście jest to jeden z niższych modeli magnetofonów Sansuia, więc można sobie poszukać modeli zdecydowanie bardziej rozbudowanych, ale ten jest bardzo ładny. Nam tutaj właśnie z tym G trzy tysiące bardzo ładnie wygląda. Ma dokładnie te same tutaj gałki, więc jest to model łącznie z przyciskami z tej samej rodziny. Przepiękny, naprawdę można sobie muzyczki na nim słuchać i na niego patrzeć cały dzień i nigdy nam się to nie nudzi. Przełączymy teraz na tego drugiego, może będzie muzyczkę troszeczkę przewiniemy do przodu. O. No niestety, nadal musimy korzystać z muzyki z internetu, ale dobrze, że w ogóle można jeszcze cokolwiek puszczać. Więc mówiąc o tej firmie, że miała duszę, dla mnie ona naprawdę miała duszę. Mamy kilka urządzeń, chcielibyśmy jeszcze je też zaprezentować, no ale póki działają, nie wyjmujemy ich jeszcze tutaj z naszych półek, no ale <laughs> miejmy nadzieję, że któregoś dnia będziemy mieli tą przeprowadzkę do naszego stacjonarnego muzeum. No i wtedy wszystkie te urządzenia będą wyjmowane i wtedy te, które jeszcze prezentowane nie były, na pewno trafią na ten stół i będziecie mogli popatrzeć na jeszcze więcej urządzeń z duszą. No ten cały nasz program dzisiaj wyszedł na takim mocnym spontanie, bo sprzęt wrócił z naprawy, postawiłem go, żeby sprawdzić, czy, czy wszystko działa, czy będzie go można znowu na półkę wstawić, co jest połączone z trochę z takim większym zabiegiem. Nie? I mówię, no to chodź zrobimy taki szybki, fajny program kolejny o Sansuiu, to przecież każdy chętnie zawsze obejrzy, prawda?
Dokładnie, no szkoda, że nie udało Ci się jeszcze przewietrzyć. Q R X pięćdziesiąt pięć zero zero, fajnie byłoby go porównać, ponieważ no dla mnie jest fajniejszy wizualnie i dźwiękowo. Nie wiem, co Ty sądzisz o dźwięku, czy to osiem tysięcy jeden, czy, czy pięćdziesiąt pięć zero zero dla Ciebie.
No ja długi czas przy tym pięćdziesiąt pięć zero zero no, obstawałem, nie będę ukrywał.
Optowałeś.
I też bardzo długo go słuchaliśmy, ale jakoś ten osiem tysięcy jeden mi osobiście bardziej trochę spasował i tamten tak trochę jakby poszedł, no, na drugie miejsce. Ale no faktycznie, no, gdyby się go udało wyciągnąć, to, to to porównanie byłoby na pewno bardzo fajne. Postawić te dwa amplitunery na siebie i, i pokazać je razem. No może się pokusimy o to przy jakiejś okazji, chociaż tak patrzę w tej chwili na to, jestem przerażony samą tą myślą. Ale mam nadzieję, że Wam się podoba, bo to jest najważniejsze, żebyście Wy mogli otworzyć własne dusze na to. Na to stare audio i tak jak często w komentarzach piszecie, czy ewentualnie w mailach do nas, że staliśmy przed tymi szybami w Peweksach, w jakichś tam sklepach, nie, jako młodzi ludzie. Patrzyliśmy na ten sprzęt tak bardzo nieosiągalny i tak czasami się nawet zastanawiam, jak to możliwe, że my się wszyscy w ogóle nie znamy. Przecież musieliśmy się przy tych szybach mijać.
No i wtedy nie sądziłeś na przykład ty, że, że będzie taka, będzie taki czas, gdzie będzie można je mieć, posiadać.
Tak, tak, nie, nie. Za tych czasów jakby tej władzy tamtej, no były to tak y, ogromne y, kwoty finansowe, że jak sobie przypomnę, jak długo musiałem pracować na to, żeby zdobyć y, pieniądze na pierwszą kasetę Maxella w Peweksie, która kosztowała chyba dwa dolary. Jaki to był wyczyn, to szczerze powiem, jak ją otwierałem, to żyletką tak delikatnie, żeby tej folii nie zniszczyć. I jeszcze mi się ręce trzęsły z wrażenia, jak miałem pierwszą kasetę Maxella. Także faktycznie, no nigdy bym nie pomyślał, że będziemy pracować nad muzeum i że będziemy posiadać tyle tych sprzętów i, i to wszystko w ogóle się kiedykolwiek uda. No ale fakt jest taki, że jest to nasza pasja. Cieszymy się, że możemy Wam to pokazywać i cieszy nas bardzo, jeżeli Wam się to podoba. Dlatego będziemy to robić. No i co może tak wspomnę już na samym końcu. Jest to program o starym audio, prawda?
Dokładnie.
No, więc czasami pojawiają się komentarze, że jest jakieś przejęzyczenie, czy coś inaczej się nazywa. Kiedyś powiedziałem na przykład, pamiętam, trzydzieści osiem obrotów na minutę. Wiadomo, że to są centymetry na minutę, ale ja mam tak czasami, że myślę już dalej niż mówię i nie zrażam się tym, że się przejęzyczyłem, bo każdy mniej więcej wie, o co chodzi, a filmy te kręcimy na żywo. Nie wycinamy tutaj żadnych wstawek, nie, nie, nie poprawiamy nic.
Nie poprawiamy, nie mamy żadnych tutaj pomocy.
Tak, tak, nie mamy banerów z napisami, z niczym, jakichś tutaj wyświetleń, tekstów, więc to się może po prostu zdarzyć. I takie komentarze właśnie, że o, pisze się tak, czy mówi się tak, czy to.
Chciałbym, abyście wynosili więcej z tego programu, patrząc na ten sprzęt, niż tylko na to, co mówię, bo też nie muszę wszystkiego wiedzieć, mogę się mylić, każdy się myli, prezydenci się mylą, profesorowie się mylą, lekarze się mylą, mogę się i ja mylić. Więc to...
Też jeśli chodzi o te słówka angielskie, tak?
Tak, tak, tak.
Które są spolszczone i, i to jest przyjęte.
Tak, tak, to jest przyjęte.
Taka wymowa jest przyjęta.
Tak, że C D to C D i pisząc nam, że się mówi C D, bo ktoś mieszka w Anglii, czy mieszka w Stanach i tam się mówi C D, no to, to fajnie, że tak się tam mówi, nie? Niemcy mówią D V D, nie mówią D V D. Mówią D V D i ktoś ma im to za złe? Chyba nie. Więc yy, tak jest u nas. Yy, hi-fi to jest też pół polskie, pół angielskie, prawda?
Tak.
No bo się nie mówi hi-fi, hi-fi, nie?
Hi-fi.
A my mówimy hi-fi. Więc tak się tego używało za naszego dzieciństwa. My wprowadzamy trochę ten klimat, że chcemy mówić tak, jak to się kiedyś mówiło. Wracamy duszą, wspomnieniami do tamtych właśnie czasów. No i każdy kiedyś nosił Walkmana. A powinien nosić
Walkmana.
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 Ale kto wiedział wtedy, że jest Walkman?
No i też kwestia boomboxa czy bomboxa.
Walkman. Boxa. No, są to takie śmieszne rzeczy. Ja wiem, że wiele osób y, może się czuć urażonych, że mówimy to, wymawiamy źle. Nie, my mówimy tak, jak to się kiedyś mówiło. Tak jak mówiliśmy o tym kiedyś. I, i to są właśnie te wspaniałe wspomnienia. Ja całe życie nosiłem Walkmana i tak już pozostanie.
Dokładnie.
Do grobu mnie położą z Walkmanem. Yy, dziękujemy Wam bardzo. Taki, to była taka może wstawka, nie wiem, na koniec, taka trochę dygresja do, do tej naszej tutaj historii, do tych naszych programów. Zachęcamy oczywiście wszystkich do wzięcia udziału w naszym losowaniu. Tytuł będzie
Audio Azyl Losowanie trzy. I również czekamy na komentarze od Państwa, które są naprawdę zawsze bardzo fajne, cenne i
dokładnie. Tak. Tak. Motywujcie nas. My będziemy te filmy robić, będziemy pokazywać dalej, bo to nie tylko dla nas, ale i dla Was. Więc jeszcze raz dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za zrzutkę, za to, że właśnie te komentarze piszecie. Zapraszamy do kolejnych odcinków i do zobaczenia niedługo.
do widzenia.